Jest poniedziałek, dwudziestego czwartego czerwca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, pora na losowania. Emocje piłkarskich kibiców sięgają zenitu. Już jutro Polacy zagrają ostatni mecz w fazie grupowej. Trzymajmy więc mocno kciuki za naszą drużynę. Aby emocji było jeszcze więcej, to polecam Państwu grę w trzy wyjątkowe produkty Lotto. Gierkę Piłka w grze z wygraną wartą nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, zdrapkę Wygrywamy, w której drapnąć można całkiem duże sumy oraz los od Ekspres Losów, szybka piłka z pulą na wygrane wartą ponad dwadzieścia dwa miliony złotych. A jutro mamy szansę powitać kolejnych w tym miesiącu Lotto milionerów. Zwycięzca losowania Lotto może wygrać nawet trzy miliony złotych, a w Lotto Plus do zdobycia będzie milion złotych. Trzymam kciuki, życząc trafienia szóstki. W Multi Multi to grający decyduje, ile i jakie liczby typuje. Na przykład typując osiem mogą Państwo wygrać dwadzieścia dwa tysiące złotych, a w opcji z plusem aż sto trzydzieści tysięcy złotych. Losowanie Multi Multi przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia sześć, osiem, trzydzieści, trzydzieści trzy, sześćdziesiąt sześć, siedem, pięćdziesiąt, dwadzieścia trzy, pięć, dwa, sześćdziesiąt trzy, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, trzy, dwadzieścia i liczbę czterdzieści osiem. Liczba czterdzieści osiem jest plusem. Zakład Mini Lotto z typowaniem pięciu liczb kosztuje niewiele ponad złotówkę, a trafienie tych pięciu liczb daje główną wygraną. Wczoraj grający w Pile, Białymstoku i Lublinie sięgnęli po ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. I oto wylosowane liczba. dziewięć, jeden, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, trzydzieści dwa. W kaskadzie do zdobycia jest aż ćwierć miliona złotych. Wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie, a kto odnajdzie jedenaście liczb, wygra tysiąc złotych. Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. A wylosowane liczby to osiem, pięć, dziewięć, sześć, dwadzieścia jeden, cztery, trzy, dwanaście, dziesięć, dziewiętnaście, czternaście, siedemnaście. Jutro wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Do zdobycia jest dwieście dwadzieścia milionów złotych. Z taką wygraną na koncie można jeszcze więcej. Zachęcam do gry. A wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu razy dwie z dwunastu. Można je typować samemu albo grać metodą na chybił trafił. Powodzenia! W tym miesiącu w Ekstra Pensji padły już trzy główne wygrane. Każdy ze zwycięzców wygrał po pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Ale w Ekstra Pensji mogą Państwo grać o jeszcze większą pensję, wystarczy zwiększyć stawkę. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery. Kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby piętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, jeden, dwanaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba jeden. W ekstrapensję warto grać z ekstra premią. Wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji, a można wygrać od ręki aż sto tysięcy złotych. W czerwcu padło już aż siedem takich wygranych. A losowanie ekstra premii przed nami. Zaczynamy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery. Kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia osiem, pięć, dwadzieścia pięć, szesnaście, dwadzieścia cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba jeden. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo w gry Lotto. Zachęcam do gry, bo z każdej wydanej złotówki, czy to w punktach Lotto, czy na lotto kropka p l, aż dziewiętnaście groszy trafia na wsparcie polskiego sportu oraz kultury. To właśnie gracze Lotto są ich największymi mecenasami. W studiu Lotto to wszystko, ale w imieniu Renaty Molendy-Potrykus zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania. Obejrzą je Państwo na antenie T V P trzy lub online na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Wy kibicujecie nam, a ja kibicuję wam. Graczom Lotto. Fanom zdrapek. Gierek też. Życzę wam samych celnych strzałów w grach Lotto.
Nikt nie wie, jakie masz marzenia. Te, które chowasz w sercu. Nie daj sobie wmówić, że nie możesz ich spełnić. Pozwól swoim marzeniom rozwinąć skrzydła. Poczuj się wolny. Lotto. Zacznij marzyć.